Siemano, z tej strony Marta, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu zwykłym, z takim stajennym. Dzisiaj będziemy jeździć na oklep i coś tam poćwiczymy z ziemi z Bellą. O, Bella już tam czeka, pewnie nie widać, ale już tam czeka. Idę właśnie z przystanka. Tam przy ulicy jest początek przystanka. Może teraz będzie widać, tam jest początek przystanka i stamtąd idziemy, bo my ze szkoły idziemy do stajni, od prosto ze szkoły, bo jeszcze mam plecak szkolny. No, więc idziemy prosto ze szkoły. Mamy ciepłe ciuchy, bo jest mega zimno. Dobra, zaczynam od ponoszeniu sprzętu. Ja chyba będę jeździć bez niczego, już bez czapraka, bez niczego, tylko z samym ogłowiem. Ada chyba będzie jeździć z czaprakiem. No tak, więc bierzemy pierwsze to ogłowie, które Ada już zniosła. Tu mamy takie ogłowie i ochraniacze. Ja tylko tyle potrzebuję, bo szczotki już mamy ponoszone. Dobra, Bella już sprowadzona, chodź Bella. Okej, i tutaj stop. Prrt. Bella sprowadzona, Hita oficjalnie najpierw wziąłem Bellę, potem wezmę Hita. No, dobra, czyścimy ją. Nie, Belluś? Nie. Dobra, Belluśka wyczyszczona. Idziemy na trening. Idź na razie sobie na małe kółko, na takim uwiązie krótkim. Ale to już zawsze jakiś ruch czy coś. Dobrze, Bella się już rozgrzewa. I no, dobra, troszkę szybciej. Dobra, Belinda już wstępuje. Sorry za błędy, ale Belusia już wstępuje tutaj. Chwila, ja mam rękawiczki, może tutaj nie do końca wszystko działać. Mogę być trochę opóźniona w wszystkich rzeczach. No dobra, ale Belusia sobie wstępuje, rozgrzewamy się. No, Belusia dalej ode mnie. Super. Dobra, z Belli treningu za dużo nagrań nie mamy. Bella już sobie tam pije. Z Belli nagrań za dużo nie mam z jej treningu, bo po prostu nie było kogo nagrywać. Ja wolałam się skupić na treningu niż coś nagrywać. No ale Bella fajnie, super. Wszystko się słuchała. I teraz idę po Hita. I Hit jest gdzieś tam na końcu. Na dalekim, szarym końcu. Amela, jak to oglądasz, to powiedz mi, czy jak ty chodziłaś z swoimi trenerkami po konie, czy one też były na końcu. Błagam, odpowiedz mi. Dobra, Hitusia już mamy. Proszę nie komentować, jak ja mu założyłam ten halter, bo po prostu się śpieszę, bo Ada już jest. O 15:30 muszę jeszcze wszystko zrobić, a dzisiaj jeszcze będziemy robić pudełka chociaż na jeden dzień. To jutro zrobię wszystko. W sumie nie, chyba dzisiaj już. Ale dobra, najpierw zrobię wszystko, wyjeżdżę. O, przekładam jeszcze rzeczy z jednej szafki do drugiej, bo dzisiaj udało nam się dostać, bo się okazało, że jest pusta jedna szafka, więc będziemy przenosić rzeczy. Chyba to będzie Hita szafka, ale chociaż nie wiem, chyba Belli. Bo Ada może być nieszczęśliwa z tym faktem, że będzie miała na górze, a ja jedno na górze, jedno na dole. No dobra, no to idziemy.
Dobra, jesteśmy już po jeździe, Hitusia rozsioduje, już znaczy, <laughs> no do rozsiadywania to ja mam nic do porównywania, no bo to jest tylko w głowie zmienić derkę, tutaj go robię i potem jak będę robić pudełka, to opowiem, jak było na jeździe, nie? No słodziak z ciebie, słodziak. Pokaż ten kwiatuszek. No, no dobrze. Ogólnie to z początku, jak wzięłam Hitę, to już nic nie nagrywałam, bo po prostu nie było czasu, bo my też nie mamy za dużo czasu, bo jakby mamy ustaloną, w której godzinie mamy być już w aucie, bo akurat będą niektórzy <laughs> akurat chcą kask, bo ja mam dwa. Ja Swiftplaya M i Swiftplaya S, bo jakby SK mi zaczęła uwierać. I ja wtedy kupiłam rozmiar większy, ale się okazało, że ten większy jest dla mnie za duży. Teraz aktualnie jeszcze w tym mniejszym. No więc mam dwa kaski, ale ogólnie jak czaję, to już jest też ten drugi. No więc z początku nic nie nagrywałam, ale z końca z rozstępowania to też nic nie nagrywam, ale dobra, no. No ale na jeździe ogólnie było mega fajnie do początku kłusa, do początku galopu, bo potem w galopie to on tak mega był taki żwawy, chyba bardzo chciał mnie zrzucić. No ale potem jak już się uspokoił, potem na rozkłusowaniu już było fajnie, ale tych przejście pomiędzy galop kłus, to mega się skracał, wtedy wybijał dość mocno, ale w kłusie same musiałam iść na czapraku, bo to przez tą zimową sierść było bardzo na nim, jakby śliski był bardzo i po prostu się zjeżdżało. W ogóle to zobaczcie, ja tutaj sobie robię herbatę, bo jest bardzo zimno, a tutaj się koniom meszka, tutaj koniki na ciepło idą, to I Zuzia się też jeszcze robi. Dobra, weszłam już do boksu i tutaj Hituś się bardzo do mnie pcha, bo mam szczotkę, mam nadzieję, że to są smaczki, więc akurat będziemy robić w boksie, bo no, po co go wyprowadzać, nie? Hituś, podoba ci się? Podoba? Podoba? Nie? Okej.
Jezus, ja w ogóle zapomniałam, że ja herbatę wstawiłam i ja czyszczę hita, kończę i takie przecież herbata i Ada przyszła, nawet tego boksu nie zamknęłam i po prostu biegnę i mówię: Ada, pilnuj hita, moja herbata, przecież ja zaparzyłam herbatę. Tak, widelcem. Widelczykiem odmaczamy. No, ślicznie, nie? No, Ada dała już koniom meszyk. Właśnie idę, bo skończyłam robić pudełka. Chwila, muszę znaleźć hita box. Hit. O, hit już sobie je, meszyk. Pokaż, nie, nie widać tego niebieskiego, ale mam tutaj smaczki. Smaczki mam i pokażę hita reakcję na smaczki. Ale on chyba musi najpierw mesz skończyć, bo on nie będzie zainteresowany.
Dobra, teraz zaczynamy już układać rzeczy. Ja tutaj akurat powiesiłam po treningu, bo nie chciałam się myć, ale doszliśmy do wniosku, że Ada tutaj będzie, bo ja mam siodło na dole, więc Ada będzie miała teraz na dole. No więc tak, więc ogólnie... O matko boska, o matko boska. Ada, co ty zrobiłaś ze swoim... Aha, bo ty masz napierśnik wypięty. Dobra, dobra. To tutaj będą rzeczy używane. Czyli maybe o głowie. Tam są z tyłu ochraniacze w siatce z Carrefoura. No tak, no ale to jest prawdziwy Polak. Siatka z Biedronki. I tyle, no, a my mamy akurat z Carrefoura. No, tutaj mamy takie pudełko na różne rzeczy typu kantary i akcesoria do głowy, jakieś skośniki czy nachrapniki, bo tutaj mamy dużo nachrapników. Czy jeden hit dawny meksykański, no ale może kiedyś się przyda. Więc lepiej nie sprzedawać, broń Boże wyrzucać. Słuchajcie, mam strzemionka plastikowe do Belli siodła, bo Belli siodło aktualnie jest bez strzemion. Bo jak wsiadałam na stęp, to... O, mam ten wieszak na siodło, przynoszę na zawody. No, więc jak wsiadałam z Bellą na stęp, to usiadłam tak sobie bez strzemion. Sobie Belli strzemionka. Może tylko gdzie? O, może tak. Ogólnie tam muszę pamiętać, żeby brać statywy, bo bez statywów to jest fatalnie, bo w ogóle nie ma żadnego światła i tak dalej. No, teraz będzie reakcja Hita na smaczki. Hit bardzo słodko reaguje. Już jak widać się domyśla. Hituś, oddal się ode mnie. Teraz będę miała rękę w kieszeni, opatrzcie. I to jego uszko, on tak słodko, patrzcie. Patrz. Teraz będę tutaj szeleścić. I on patrzy, szuka. Szukasz smaczka? Nie telefon. Chcesz smaczka? Chcesz? No proszę, dostanie.